Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie i radośnie w trzecią niedzielę wielkanocną. Nie jestem pewny, czy będziecie słyszeć w trakcie tej katechezy taki delikatny szum. Ja go słyszę i on jest ważny, dlatego że dzisiaj Jezus zaprasza nas nad jezioro czy nad morze i wiecie, tam to trzeba ten szum usłyszeć koniecznie. I moi drodzy, spotkanie Chrystusa kolejne, już spotkanie zmartwychwstałego Jezusa ze swoimi uczniami. I to jest spotkanie o tyle ważne dla nas, że to jest spotkanie po takiej, powiedziałbym, trzyletniej formacji. W naszej wspólnocie Gloriosa Trinita mamy e, ludzi, którzy od dłuższego czasu się formują. Niektórzy mogą powiedzieć, że są od trzech lat, inni od dziewięciu, czy jeszcze więcej. A więc e, spotkanie Chrystusa z ludźmi, którzy już mają pewien odcinek drogi za sobą. I chciałem zwrócić waszą uwagę na takie pewne trzy etapy w życiu duchowym, w spotkaniu z Panem Jezusem. Zobaczcie, jest taki moment, taki pierwszy moment spotkania, który jest związany z wielkim entuzjazmem. Taki entuzjazm wiary i pierwsze, co się wtedy przejawia, to jest moc Chrystusa. Taki zachwyt, że Jezus naprawdę żyje. Do tej pory być może wierzyłem w jak, taką wiarą tradycyjną, ale nie doświadczałem w moim życiu obecności Pana Jezusa. Nawet bym nie przypuszczał, że On może tak mocno ingerować, że może tak działać, czynić takie znaki. A więc pierwszy entuzjazm, który polega na tym, że Bóg jest, jest potężny i wobec tej Jego potęgi wszystko to, co do tej pory było moją słabością, wydaje się mało znaczące. To jest pierwszy etap, ale ten entuzjazm w pewnym momencie troszkę słabnie. Więc drugi etap to jest taka troszkę codzienność i zmaganie się ze sobą. To znaczy doświadczam mocy Pana Boga, różnego rodzaju spotkania, rekolekcje, mocniejsze wydarzenia, ale oprócz tego doświadczam też bardzo mojej słabości. To znaczy co chwilę upadam, co chwilę coś mi nie wychodzi, jakieś takie mniejsze czy większe zniechęcenia. I tutaj ten etap drugi, on jest tak charakteryzowany przez upadki, przez powstania, a więc taka walka, walka duchowa, która się dokonuje. I przychodzi też taki moment, Trzeci etap, bardzo trudny, kiedy bardzo mocno do głosu dochodzą nasze słabości, a przestaje doświadczać mocy Pana Boga. Czyli ktoś mówi, chodzę na spotkania wspólnoty, chodzę na adorację, staram się jeździć na dni skupienia, na jakieś rekolekcje i przypominam sobie, jak ja to przeżywałem kiedyś i nie wiem dlaczego, ale dzisiaj nic mnie nie dotyka. Tak jak w tym pierwszym punkcie Bóg był taki potężny, silny, fascynujący, a życie stawało się przygodą, tak w tym momencie mam wrażenie, jakby w ogóle tego Boga żyjącego w moim życiu nie było. Czasami mnie nawet irytują ludzie, którzy opowiadają swoje świadectwo i pytam, a dlaczego już u mnie tak nie ma? Ja chcę przeżyć to, co było kiedyś. I moi drodzy, kiedyś przeczytałem taką opowieść. Oczywiście jest to opowieść, która ma zobrazować pewną rzeczywistość duchową, o tym, jak to było takie zebranie, spotkanie diabłów ze sobą. Nie? I oczywiście jeden przez drugiego się przechwala i pokazują, jakie mają pokusy, czym kuszą ludzi. Nie? I zastanawiają się, którą pokusę wybierze Lucyfer, która mu się najbardziej spodoba. I wiecie, najróżniejsze pokusy, tu bogactwa, tu jakieś grzechy nieczyste, tutaj jeszcze jakieś tam imprezy i tak dalej, nie? Różnego rodzaju właśnie pokusy, którymi chcą zdobyć dla królestwa piekieł człowieka, nie? Zdobyć jego duszę. I zastanawiają się, która pokusa najbardziej spodoba się Lucyferowi. I są bardzo zdziwieni w momencie, gdy on wybiera coś takiego małego, szarego, niepozornego, otwierają to, a tam zniechęcenie. I mówi, to jest moja ulubiona pokusa. Bo jak człowiek się zniechęci, to później możemy mu powoli sprzedać wszystko inne. Natomiast dopóki się nie zniechęci, czyli będzie walczył, przyjmując miłosierdzie Boże, walczył z każdym upadkiem, mówiąc, że Bóg jest większy, do tej pory on jest zwycięzcą, do tej pory należy do Chrystusa. Więc pierwsze, co chce zrobić zły duch, to nas zniechęcić, żebyśmy się poddali. A później przedstawi nam nawet to, co jest grzechem ciężkim, wielkim. I zobaczcie, w dzisiejszym fragmencie Ewangelii widzimy apostołów, którzy są w pewnym momencie zniechęceni po śmierci Chrystusa. Jakby ten moment, kiedy nie doświadczam żywej obecności Boga w moim życiu. I co mówi święty Piotr? Idę łowić ryby. To znaczy wracam do mojego starego życia. I tutaj w tym momencie ryba jest symbolem tego, co było celem mojego życia, sensem mojego życia.
Przed nawróceniem, przed spotkaniem z Chrystusem. I można odpowiedzieć sobie na to pytanie, co było dla mnie wtedy najważniejsze? Ktoś powie, no najważniejsza była dla mnie rodzina. Ktoś powie, najważniejsze były pieniądze, żeby je zdobyć. Zastanawiałem się, jak to zrobić, żeby stać się człowiekiem bardzo zamożnym. Nie? Ktoś powie, że takie życie rozrywkowe, jakaś pasja, jakieś hobby i tak dalej. To jest coś, co nas charakteryzowało, czemu poświęcaliśmy najwięcej czasu, energii, wysiłku. I teraz właśnie taka pokusa, żeby powiedzieć, wystarczy już tego życia, był jakiś etap, ale zaczynam wracać w swojej mentalności, w swoich pragnieniach, w swoich marzeniach do tych ryb, nie? Do tego, co było wcześniej. I zobaczcie, tam jest takie charakterystyczne w tym opisie to, że y, oni wypłynęli łowić te ryby, ale nie odpłynęli daleko od brzegu. Od brzegu nie było daleko, tylko około dwustu łokci. Pamiętacie, gdy Jezus ich powoływał, pierwszy cudowny połów, to zanim on nastąpił, to Jezus powiedział, wypłyńcie na głębie i zarzućcie sieci. I moi drodzy, to jest charakterystyczne dla Jezusa, że On mówi, ja chcę, żeby twoje życie miało głębię. Nie bój się tego. Natomiast w momencie, gdy my zaczynamy ulegać właśnie pokusie zniechęcenia coraz większej i większej, to coraz bliżej brzegu, coraz bliżej brzegu, coraz płycej, coraz płycej. Kiedyś to było, była ewangelizacja, były szaleństwa. Nie? Człowiek nie odpoczywał, człowiek mówił, a można nie spać. Nie? A teraz nie chce mi się nawet pójść na spotkanie atelier, nie? Nie chce mi się pójść na próbę zespołu, nie? Odpuszczę sobie dzisiaj adoracji, bo mnie trochę głowa boli. I tak coraz płycej i bliżej brzegu, nie? Coraz bliżej. To było charakterystyczne. I moi drodzy, zobaczcie, co się wydarzyło w momencie, gdy spotkali Chrystusa zmartwychwstałego, gdy stanęli na brzegu przed Nim. I chciałbym zwrócić dzisiaj waszą uwagę w sposób szczególny na jeden taki, powiedzielibyśmy, szczegół z tej Ewangelii. Otóż zobaczcie, kiedy doszło do tego cudownego połowu, to ewangelista zapisał, że wyciągnęli sieć i w tej sieci było sto pięćdziesiąt trzy, były sto pięćdziesiąt trzy ryby. I nie wiem, czy kiedyś się zastanawialiście nad tym właśnie, dlaczego akurat tyle ryb. Jest to w ogóle temat bardzo ciekawy i przez te sto pięćdziesiąt trzy ryby Pan Bóg chce nam bardzo dużo powiedzieć. A ja chciałbym dzisiaj na takie trzy punkty zwrócić uwagę. Przede wszystkim zastanówcie się, dlaczego w ogóle apostołowie liczyli, i to tak dokładnie, te ryby. Dlaczego?
Przecież zobaczcie, jak jest opisana odległość od brzegu, to jest napisane około dwustu łokci. No nikt nie brał jakiejś metrówki, nie mierzył, ile tam dokładnie było. Więc dlaczego, gdy y, patrzyli na te ryby, nie powiedzieli, no około stu pięćdziesięciu, może stu sześćdziesięciu. Dlaczego co do jednej musiała być policzona tak skrupulatnie? Moi drodzy, bo te ryby, które znajdują się w sieci, ta sieć jest symbolem oczywiście wspólnoty, Kościoła, relacji takich bożych. A więc te ryby, które są w sieci, symbolizują każdego z nas. I Jezus jakby chce nam powiedzieć przez to, to nie jest tak, że mi chodzi o to, żeby było dużo i tyle. Około pięćdziesięciu. Nie. Mi chodzi o każdą jedną osobę. I w momencie, gdy masz moment zniechęcenia i ci się wydaje, że a co to za różnica, czy ja pójdę, czy nie pójdę. Nie? Chrystus mówi, bez ciebie nie ma tej pełni. Nie? To nie jest tak, że wystarczy, żeby było sto pięćdziesiąt. Nie, trzeba doliczyć do końca, to znaczy do, te, do tej twojej cyferki, którą dzisiaj jesteś. I to jest przede wszystkim ważne, żebyśmy zrozumieli, że nawet jeśli my rezygnujemy już z walki o Chrystusa w naszym życiu, to On nie rezygnuje z nas. Pamiętacie, jak nam opowiadał przypowieść o tej zagubionej owieczce? Nie cieszę się nawet, jak mam dziewięćdziesiąt dziewięć owiec. W momencie, gdy ciebie brakuje, to idę za tą jedną. I nawet jeśli miałbym dziewięćdziesiąt dziewięć procent, to ten jeden procent mnie dalej interesuje. I dopóki jesteś w tym jednym procencie zniechęconym, który się poddaje, który rezygnuje, Chrystus mówi, walczę o ciebie. Nie? Pamiętaj o tym. I moi drodzy, to jest jedna nauka płynąca właśnie z tej liczby sto pięćdziesiąt trzy. Ale jest też kolejna. Zobaczcie, jak spojrzymy na, na te cyfry sto pięćdziesiąt trzy, jeden, pięć, trzy, to jest sieć wypełniona rybami. To, to nam mówi też coś takiego. jeden i trzy, te dwie y, cyfry wskazują na jeden Bóg w trzech osobach, który jest tą siecią. Jeden Bóg w trzech osobach, to znaczy jeden Bóg, który jest wspólnotą. Dlatego ta sieć, ta sieć relacji. Nie? I w środku jest piątka. Jeśli spojrzymy na symbolikę biblijną i przeczytamy sobie opis stworzenia świata, to piątego dnia Bóg stworzył wszystkie ryby.
Sprawił, że w wodzie pojawiły się ryby. I teraz zobaczcie, mówiliśmy sobie, że ryba tutaj symbolizuje też wszystko to, co jest naszą pasją, co, je, co było naszym celem, za czym biegaliśmy i tak dalej. I Pan Bóg mówi tak, to nie jest, to, to nie chodzi o to, że w momencie, gdy mnie wybierzesz, gdy wejdziesz w relację ze mną, gdy otworzysz się na moją miłość, to ja ci pozabieram tę pasję. To, to ci pozabieram to, co, co jest też piękne na tym świecie, co przecież sam stworzyłem. Ja tobie to dam i sprawię, że to będzie w sieci, w sieci twojego życia. Odwrotnie, w momencie, gdy wyjdziesz z relacji ze mną, możesz całą noc i cały dzień pracować i nie znajdziesz tego, czego szukasz, a nawet jak ci się będzie wydawało, że znajdziesz, to nie ugasi to twojego pragnienia. To nie sprawi, że nie będziesz już odczuwał głodu na tym świecie. Nie? Będziesz ciągle głodny, bo tylko ja jestem w stanie cię nakarmić. Nie? To wszystko, co stworzyłem, stworzyłem dla ciebie i chcę ci to dać. Ale przede wszystkim chcę, żebyś zrozumiał, że to ja jestem tym pokarmem. A później dopiero jest dodatek w postaci tych różnego rodzaju ryb. A więc, a więc jeden Bóg w trzech osobach, który jest siecią relacji, który nas zaprasza, mówi, jak mnie wybierzesz, to zobaczysz, że we mnie, w tej sieci znajduje się to wszystko, co wydaje ci się twoim szczęściem. Nie odbieram ci tego, ale chcę ci dać w kontekście spotkania ze mną. I moi drodzy, ostatnia rzecz, na którą chcę wam zwrócić uwagę, to jest taka, że w sieci było sto pięćdziesiąt trzy ryby, ale wszystkich ryb było więcej. To znaczy, jak wychodzą na ląd, to Jezus ma jedną rybę i mówi, przynieście teraz te, które złowiliście. sto pięćdziesiąt trzy plus jedna, którą Jezus ma, razem mamy sto pięćdziesiąt cztery ryby. I zobaczcie, te sto pięćdziesiąt cztery ryby są w kontekście przede wszystkim rozmowy Piotra z Jezusem. O co chodzi? Moi drodzy, sto pięćdziesiąt cztery to jest dwa razy siedemdziesiąt siedem. I pamiętacie liczbę siedemdziesiąt siedem w rozmowie Piotra z Jezusem wcześniejszej, kiedy Piotr przychodzi i mówi, Panie, ile razy mam przebaczać? Siedem razy? Jezus mówi siedemdziesiąt siedem razy, czyli zawsze. A moi drodzy, w języku biblijnym powiedzieć coś dwa razy, to sprawić, że coś jest najważniejsze, największe.
Czyli zobaczcie, co mówi Jezus, gdy spotyka tego Piotra zrezygnowanego, tego, który ma poczucie porażki, tego, który się go wyparł, tego, który się wstydzi teraz swojego życia. Mówi nie siedemdziesiąt siedem już tylko razy, ale siedemdziesiąt siedem i siedemdziesiąt siedem. Piotrze, moje miłosierdzie jest tak wielkie, że będę ci zawsze, zawsze, zawsze przebaczał. I chcę, żebyś dzisiaj przyjął to moje przebaczenie. Chcę cię nakarmić tym moim przebaczeniem. I chcę, żebyś tak się tym nakarmił, żebyś na nowo był silny. Nie swoją mocą, nie swoją siłą, ale moim błogosławieństwem. Więc moi drodzy, Jezus pyta, dzieci, macie coś jeść? Ale nie dlatego, że On chce jeść, tylko dlatego, że chce nam pokazać, nie mamy nic do jedzenia. Gdy odchodzimy od Ciebie, jesteśmy głodni. Chce nam to uświadomić. A później mówi, to przyjdźcie, bo ja chcę was nakarmić, chcę być odpowiedzią na każdy głód waszego serca. I dzisiaj zachęcam i siebie, i was, żebyśmy się nakarmili tą Bożą miłością, miłością, która jest miłosierna i która nam zawsze przebacza. Amen.